Słuchajcie widzowie, nie chcę się wam pokazywać, ponieważ wyglądam paskudnie, nie pokażę wam się, nie pokażę, moi drodzy, nie ma szans. Patrzcie, przez tą babcię Granny jestem taki gruby, że nie mogę wam pokazywać. Normalnie nie mogę, nie mogę. Jedynie co wam pokażę teraz w tym momencie, patrzcie na moją rękę, jaka jest wielka. I jak powoli chodzę, po prostu jestem tak otyły. Nie, nie pokażę wam. Chyba że zostawicie łapkę w górę. Dobra, zróbmy taki zakład. Wy zostawiacie łapkę w górę, a ja zrobię to i pokażę wam, jak ja w tym momencie właśnie w Minecrafcie wyglądam teraz. Tylko szybko, macie dosłownie 3 sekundy. 3, 2, 1 i patrzcie na mnie. Patrzcie, jaki jestem grubas. Normalnie wyglądam jak ludek z Robloxa. Patrzcie na mnie, co jest? No nie! Ja cały czas tylko bym jadł i jadł przez tą Granny, nie wiem co ona mi zrobiła, ale zobaczcie, całe ciasto potrafię zjeść. Nawet nie mrugnąc okiem, nie? Okej, dobra, gdzie ona jest? Granny! Granny! Babciu! Co ty narobiłaś? Jeszcze mam niewłaściwą ochronę termalną. Czemu zrobiłaś ze mnie takiego wielkoluda? Ja nie chcę być taki. Ale co, ciągle głodny. Co, czemu mi otwierasz? Po co? Dokąd ty chcesz? Ciasto! Nie, no już nie mogę patrzeć, już mi się żygać chce, ale ciągle robię się głodny. Słuchajcie, zostawcie pod tym odcinkiem z 8000 łapek w górę, słuchajcie, to pójdę na siłownię jakąś, na bieżnię, nie wiem, coś zrobić ze sobą, zacznę biegać, ponieważ zobaczcie jaki... No nie, ja się w ogóle w drzwi nie zmieszczę, zobacz na to, pa. O nie, nie mieszczę się, dobra Granny, muszę, czekaj, bokiem chyba wchodzić, nie? Czekaj, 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 o, nie, nie zmieszczę się, Granny, zabieraj mi te ciacho, bo nie wyjdę stąd, dobra, wychodzimy. Co ty chcesz? Co ty chcesz ode mnie, babciu? Jezu, co to ma być? Czekaj, to jest jakiś parkour? Co ona tu zrobiła? Patrzcie, coś z obsydianu? Dobra, ej, ale ja z tym sprintem swoim, zobaczcie, to ja tutaj dużo nie zadziałam. O! Dobra, babciu, ale będziesz musiała mi pomóc. Ale nie dając jedzenie, tylko wskakując tam dalej, halo! <laughs> No nie, czekaj, czekaj, czekaj. Wow, jest, patrzcie jak sumo skacze. Dobra, czekaj, teraz. Puu! O Jezu, dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Czy ja, babciu, dam radę dalej skoczyć? Nie ma, o! Dobra, czekaj, czekaj, bo to jest strasznie ciężko. Ja ze swoją wagą to taki nie mam takiego skoku. Czekaj, czekaj, o! Dobra, patrzcie, ona mi ciasto przygotowuje zawsze przy takim tym eleganckim skoku, czekaj. O, dobra, zjedzmy, poczekajmy jeszcze chwilę. Ale babciu, mam tyle jedzenia, mam też tyle ciast, że sobie nie wyobrażasz, zobacz na to. Też mam ciasta. Okej, dobra, lecimy dalej. Czy ja z tym parkurem dam radę? O, O, najsik. Dobra, czekajcie, ja ściągnę w ogóle tą ochronę termalną, żebyście widzieli mnie, jak ja tutaj skaczę sobie elegancko, dobra. Ściągnijmy to z plecków i... Uwaga, teraz tam, Granny, ty chcesz, żebym tam wskoczył? To jest niewykonywalne. Z moją masą? Wow, nie, udało mi się. Patrz, dobra, zjemy trochę ciasta. I co, gdzie dalej? Gdzie dalej, Granny, mam lecieć? Tam, dobra, uwaga, uwaga, raz. I dwa. I trzy! Lecę, nie, babciu! Dobra, dobra, babciu, powiedzmy, że doskoczyłem, dobra? Dobra, czekaj, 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 czekaj. Co, ja mam znowu ciasto jeść? Nie, ja już nie chcę żygać, mi się chce od tego ciasta. Patrzcie, znowu teraz tam. Okej, wow, lecę, gruby! Dobra, o, udało się. Dobrze, pięknie. I teraz tam mam wskoczyć, rozumiem. Dobra, uwaga, uwaga. Puh! Nie, no patrzcie, ona w nagrodę, jeśli tu przeskakuje, daje mi ciasto. Dobra, wezmę kęsa tylko. Dobra, teraz tam. Ej, czy ja dam radę to doskoczyć? To już jest tam... O, mega daleko. Babciu, spokojnie, spokojnie, dam radę. Fiu, nie! Dobra, babciu, nie doskoczyłem. Babcia, nie doskoczyłem, ratuj mnie. Czekaj, czy ja dam radę tutaj wskoczyć? O, jest, pięknie, dobra. Babciu, tylko pamiętaj, że ja tutaj ze mną będzie różnie, kurczę. Dobra, babcia, ja tutaj biorę ten kęsik. Już pół ciasta nie ma, dobra, wskakuję. Dobra. O, jest, tak jest. Widzisz? I co, baba, stara babo? A ty, kurde, stara babo. Stara babo, stara baba, stara baba. Stara baba, stara baba, stara baba! Ała! Patrzcie, ona mnie tu <laughs> bije i lecę dalej, kurczę, no dobra. Ty, jak ja mam tu doskoczyć? Tam, w tamtą stronę? Czekaj. Wow! Nie, to jest niewykonywalne z tą masą, słuchajcie. To jest niewykonywalne, czekaj. Wow! Wow, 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 wow! Prawie mi się udało, babciu! Stara baba. <laughs> Dobra, czekaj, muszę doskoczyć jeszcze raz. Cyk. O, dobra, pyk, proszę bardzo, ciasto zjedzmy, bo jestem głodny cały czas, dobra. I jak ja tam mam wskoczyć? Halo, pyk, o, tak, dobra. Teraz tutaj, hyca. I hyca dalej, będę hycał dalej. Czekaj, tam jest, z drugiej strony. O, tak. Dobra, ej, zróbmy to tak o na tym F5. Dobra, pyk. O kurczę, o, udało się, teraz tu. Jezu, to normalnie teraz wygląda jak prawdziwy Roblox, patrzcie, ja skaczę jak w Robloxie normalnie. Nie wiem, czy graliście kiedyś w Robloxa. Dobra, a tu na samą górę nie doskoczę, chyba muszę tak Ej, babciu! Wynocha mi stąd! Dobra, czekaj. Wow, nie, na sam dół! Kurczę, taki ładny skok już miałem. No dobra, babcia, czekaj, bo ty mnie szturchasz, mnie jest tak łatwo z tą masą przeskakiwać. Babcia, dobra, dobra, czekaj, pyk. O, jest, dobra, cyk tutaj. Zjedzmy ciacho, prawie całe wtryniłem. Pięknie i jestem, dobra, i niewłaściwą ochronę termalną mam tu trochę kicha.
Nakładam ją. Dobra, jest, cała. Chyba cała, co? Tak, cała. Dobra, babciu, i co teraz? Co teraz? Co tam dalej jest? To jest jakiś talerz? Czy ty chcesz mnie zjeść teraz, takiego grubaska? Dobra, mam tam doskoczyć. Ej, ale babcia, ja tam chyba nie dam rady. Dobra, zgłodniałem, powiem wam szczerze, że muszę chlebka sobie zjeść. O nie! Dobra, albo ciasto. Nie, dobra, wolę chleb. Okej, ona każe mi tam wskoczyć, ale po co mi tutaj skrzyneczka? Dobra. O, lecę, grubasek! Nie, nie doleciałem, babciu. Nie doleciałem. Dobra, co to jest? Ciasto? Na co mi ciasto? Halo? Po co ciasto? Ja już nie dam rady. Ciasto jeść. Ja być duży, nie zmieścić już ciasta. No dobra. Stara babo, słuchaj, lecę z tym. Cyk, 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 cyk. Trochę tego, trochę tego, trochę tego, trochę tego, trochę tego, trochę tego, trochę tego. Pyk, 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 pyk. I co, i co, i co, i co? A! Normalnie. Ała! Ła, to bolało. Babciu, ty jesteś niedobra, cały czas mnie bijesz. Co ty sobie wyobrażasz, kurczę? Ciacho mi tu rozstawiasz, no i co? I co? Po co mi te ciasto? Cały czas mam je jeść? Halo. Ła! Ła, czemu mnie bijesz? Czemu mnie bijesz? Gania mnie, patrzcie, naokoło ciasta. <laughs> Nie, babciu, spokojnie, będę jadł te ciasto, ała! Będę! Ona chyba będzie mnie biła, póki te ciasto będzie, słuchajcie, tutaj na tym. Ona ma po prostu zniknąć, dobra, o! Dobra, jest, dobra, jedno ciasto mniej. Dobra, babciu, spokojnie, spokojnie. O, już zobacz, ja jem te ciasto, zobacz, pyk. Dobra, o, zobacz, ała! Czekaj, już, tutaj, tutaj. Dobra, jeszcze to ciasto muszę zjeść, jeszcze to. Patrzcie, ona się cieszy chyba, ała! Babcia, spokojnie, spokojnie, patrz, jakim jest tutaj strefuje skubana. Dobra, czekaj, patrz, zjem trochę tego, trochę tego. Babciu, zobacz, tylko ten kawałeczek został. O, ła! No co, spokojnie, zjem wszystko. Zjem do końca. Czekaj, o, kawałek, jeszcze jeden. Dobra. Aż ty, babciulu. Ła, nie mogę wyrzucić, nie może mnie wyrzucić tutaj, dobra. Znowu to? No nie, to znowu ona będzie mnie podpalała, coś mi się wydaje. Nie wiem, co ona sobie wyobraża. W ostatnim odcinku widzieliście. No dobra, zjem ostatni kawałek, spokojnie, patrz. Już zjedzone, wszystko, wszystko. O jest, no dobra. Nie, już nie chcę, już nie chcę, nie, nie. Już mi się żygać chce, fu. Dobra, wyrzucam to. Dobra, co my tutaj mamy dalej? Co to? Co mam zrobić? Mam tam wejść? Halo?
No dobra, babciu, i co? Ale to mnie podpalisz! Nie! Holo! O, dobra, jest wyjście. <laughs> Babcia, babcia. O! Ej, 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 tak się nie... Ej, babciu, zaklinowałem się, ratuj mnie! O, Jezu! Wow, już myślałem, że mnie tutaj... O, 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 o! Gasić to! Gasić to, ona mnie chce ugotować! A, zaraz ginę! Dobra, czekaj, o! Dobra, serduszka, serduszka, szybko, jabłuszko, muszę zjeść coś, nie wiem. O! Dobra, babciu, co ty za krejzolko robisz, ty babciu? Nie, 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 nie. Patrzcie, ona chciała mnie tutaj podpalić. Ty babulo, ty stara. Normalnie. Ła! Ła, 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 ła. Dobra. I co? Nie udało ci się, bo zrobiłaś tutaj dziurę, ja sobie mogłem wyskoczyć bezproblemowo. <laughs> No dobra, i co to? Co to za jakiś poligon jest? Babcia, ale ty nie przesadzasz? Co ty jest jakiś ten preppers, czy co? Boisz się czegoś, czy jak to? Co to? Ła, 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 to boli! O kurczę, to daje, patrzcie, absorpcję jakąś. Ła, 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 czekaj, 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 ja muszę podjeść, nie wiem, złote jabłuszko, czy coś. Dobra, teraz już powinno chyba być git. A co tu jest? Co tu takiego? Co tu takiego jest? Co? O, babciu, zrzuciłaś mnie, halo! Czekaj, skrzyneczka. Cake Nie gadaj, że to jest ciasto dynamitowe. Znaczy dynamit ciastowy. Co, mam rzucać tym? Dobra, czekaj. Siu! I co się stanie? Co się stanie, jak ten dynamit... No nie! No nie! Znowu ciasta, babcia! Ty oszalałaś? Masz te swoje ciasta, proszę bardzo. Możesz je sobie tutaj wziąć, możesz sobie je zjeść. Ja nie mam zamiaru. Dobra, babcia, wrzucę ci to wszystko w mieście twoim, patrz. Zrobimy farmę ciast. Wow, goni mnie! O kurczę, dobra, dobra, lecimy, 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 lecimy. W tym mieście będzie mega dużo ciast, proszę bardzo. Pyk, zobacz. Cyk, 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 powstają nowe Ła, ła, raz, dwa, trzy, cztery! Poleciało wszystko ładnie, zobacz, babcia. Teraz jak ja jestem głodny, to sobie podchodzę gdziekolwiek i jem. Widziałaś? Ła, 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 dobra, już idę, już idę, spokojnie. Czy wy widzicie, jaka moja ręka jest ogromna? Ja po prostu jestem taki duży. Wow. Nie wiem, jak to możliwe. Czekaj, bo ja muszę tą wyściółkę ściągnąć i teraz będziecie widzieli. O! Bez tego się upiekę. Dobra, git. Babciu, mam prezent dla ciebie. Trzymaj. Musisz to zjeść. Musisz to zjeść, babcia.
Ała! Dobra, spokojnie, spokojnie. Wiem, że ostatnio mi dawałaś te ziemniaczki, więc co dalej? Co tu mamy? Co? Mam teraz na to stanąć? Wow! Co to jest? Babcia. Wow, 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 połowa serduszek. O kurcze, co za babol. Co za babol z niego. Esz ty! Wow, wow, patrz! Wow, wyskoczyłem, jak to możliwe? Babcia, ale co ty mi rzucasz? Ała! Ała! Zaplątałem się jeszcze w te takie ostre coś. Co ty wyprawiasz mi? Halo? Co tu jest? Co tam jest? Nie, ja tam nie mam... O, babcia, nie! Wow, wow, nie! To jest woda ta zielona! Nie, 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 to są bakterie! Ała, ała, one skaczą! O, Jezu. Dobra, ej, muszę je wypuścić, patrzcie, one są tutaj. Jak to mam wyrzucić je, te robale? Czekaj, czekaj. O, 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 super, one zostały zranione przez babulę. Babula! Daj mi stąd wyjść, ja chcę wyjść! Słyszysz mnie? Ktoś mi tu lawy przypadkiem nie wrzucała, bo to będzie, kurczę, hit normalnie. Czekaj, jakoś się muszę wydostać stąd. Babciu, nie bij mnie tylko teraz, ino. Dawaj, dawaj, dawaj. O, dobra, ciasto może być, ciasto mogę sobie zjeść, dawaj, o, dirtowe ciasto, zobacz, babcia piekła ci kiedyś dirtowe ciasto, dawaj, tutaj spód, o, patrz, dirtowe ciacho, dobra, i co na górę mamy? O, nasionka, pszenicę, o, tak, zobacz, jak, o, babciu, zrobimy razem ciasto, dawaj, patrz, babcia, zobacz, tu, dodamy, o, będzie jabłecznik, to dodamy jabłek, zobacz, patrz, cyk. Proszę bardzo, kozackie ciacho. Babcia, nie bij mnie, co ty robisz? Dobra, czekaj. O, przekładaniec, tak jest, na drugą nóżkę, proszę bardzo. O, i torcza postawimy, będzie pięknie. Co to jest? Fluid pipe. Dobra, dodamy też szkła trochę. O, proszę bardzo. Dobra, babcia, jaki kozacki jabłecznik ze szkłem. Nice! <laughs> Babcia, to specjalnie tort. Ała, dla ciebie, co ty robisz? Halo! Czemu mnie znowu bijesz? Co ty mnie... Patrzcie, znowu mnie goni. Ała, a ja nie mam takiej prędkości, ona będzie mi biła. Dobra, babcia, nie! Co ty chcesz? Wymyśliłaś coś jeszcze? Co ty chcesz ode mnie? No dobra, pójdę za nią. Dobra. I co ty tam masz? Ła, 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 ła. I co to jest? To jest obsydian, mam wskoczyć na górę, ta? Dobra, i co? I co? I co w związku z tym? Mam tam do środka wejść? Dobra, czekaj, tylko nałożę jeszcze sobie tą zbrojkę. Nie, nie! Patrzcie, co ty narobiłaś? Co ty robisz? Ja mogę stąd wyskoczyć. Babciu.
I no ja... Ła, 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 aha, czyli ona chce, żebym wypił jakieś toksyny. Słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, bo jak widzicie, babcia nie szczędzi mnie. Robi ze mnie jakieś różne, jakieś testy, że tak powiem. Dobra, uwaga, pijemy toksynę! O nie, co ona mi dała? Mdłości, zatrucie 2! Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału. Zapraszam również na mój drugi kanał, matrunerpl Games. No i widzimy się w kolejnych filmach tutaj! Także zobaczcie, co się ze mną dzieje. Zapraszam na mojego Discorda Matrunerowice. No i moi drodzy, na matrunertetris.com, na drugi kanał, to już mówiłem. Do zobaczenia, pa pa!